A więc to już szósta kolejka PGE Ekstraligi. Podsumujemy ją dzisiaj sobie, niestety znowu nie w całości, ponieważ mecz w Zielonej Górze nie doszedł do skutku przez opady deszczu i burze i podobno Posejdon nawet zawitał w Zielonej Górze, tyle było wody. Ale za to mamy mecz zaległy Torunia z Częstochową, więc wyrówna się, mamy 4 mecze, więc będzie git. Pomijając już fakt, że początkowo szykowałem się, że omówię 6 meczy. A więc zaczynając od jedynego piątkowego meczu Fogo Unia Leszno, Orlen Oil Motor Lublin. No i tutaj Leszno było skazywane na porażkę, miał to być pogrom, Leszno miało nie wyjść z 30 punktów. A tu niespodzianka. Leszno jako pierwsza przywozi 40 punktów z Motorem Lublin, więc naprawdę gratulacje dla nich. Pewnie większość kibiców z Leszna nie spodziewało się takiego wyniku i że Kubera musiał w 15 biegu ratować to, by Lublin zdobył 50 punktów, bo mogło to się jeszcze zakończyć wynikiem 41-49. No więc naprawdę wielkie wow i gratulacje dla Unii Leszno. Bartosz Smektała 6 punktów. Szału może to nie robi, ale jest w końcu trójka. Ostatnia zdarzyła mu się w meczu w Toruniu. To była bodajże druga runda. Więc dosyć dawno nie miał trójki. W końcu taka się przytrafiła. Lebiediew 12 punktów, super występ. Jakby nie ma się do czego przyczepić. No może do tej jednej zerówki, która się tam wkradła, ale no występ na plus. Kejnan był 5 punktów, ani razu nie przyjechał na ostatniej pozycji, więc też jakiś tam kroczek do przodu, by Kejnan dobrze sobie radził. Grzegorz Zengota 7 punktów i tak jak zwykle to początek miał super, a końcówkę do zapomnienia. Tak teraz na odwrót, początek miał nie najlepszy, tylko jeden punkt w dwóch pierwszych startach, ale potem się rozkręcił i dołożył 6 punktów w kolejnych trzech startach. Antoni Mencel 1 punkt z bonusem, Hubert Jabłoński 4 punkty. Bardzo dobrze się patrzało na Huberta w tym meczu, naprawdę ważne punkty dodał. No i Nazar Paliński 5 plus 1. Też dużo szumu narobił Nazar na torze. Wydaje mi się, że narobił więcej szumu niż punkty na to wskazują, bo no 5 punktów szału jakiegoś wielkiego nie robi, ale to, co on robił na torze, to No nie zdziwię się, jak Janusz Kołodziej wróci do ścigania, to Nazar zastąpi Smektałę w składzie. Nie zdziwi mnie, jeśli tak się stanie, bo naprawdę Nazar pokazuje, że ma potencjał na to, by być dobrej klasy zawodnikiem. Ma już średnią z Lindgrenem 2-0, więc naprawdę, naprawdę kształtuje się jakaś przyszłość przed Nazarem. Jeśli chodzi o Lublin, to Kubera 12 punktów, też nie ma co się przyczepić. Dobry występ Dominika. Jack Holder 9 punktów, solidnie. Fredrik Lindgren i Mateusz Cierniak, no to tutaj no minusy przy tych panach. Lindgren tylko 4 punkty, Cierniak 3 punkty. No, kolejny słabszy występ Cierniaka na wyjeździe. Po tym jak to nachwalaliśmy się po meczu z Zieloną Górą w Lublinie, to tak teraz znowu wyjazd i słabszy występ. Zmarzlik komplet 12 punktów oddał swój bieg nominowany dla Bartosza Jaworskiego. Wiktor Przyjemski, cichy bohater tego meczu, 10 punktów. Rewelacyjny występ Wiktora. Raz tylko został pokonany przez przeciwnika, niestety nie pamiętam, kto go wtedy pokonał, ale sam fakt, że tylko raz został pokonany, to jest naprawdę coś i to jest naprawdę dobry występ Wiktora. No i Bartosz Bańbor 0 punktów, występ do zapomnienia. No i ogólnie mecz nawet fajny, też dużo pośpiechu przy nim było, bo był strach o pogodę i o to, czy ten mecz w ogóle dojdzie cały do skutku. Ekspresowe tempo, 10 biegów bez równania. Ogólnie meczyk fajny i Leszno naprawdę z dobrej strony się pokazała w tym meczu. No i to sprawia, że aspekt walki o utrzymanie staje się jeszcze bardziej ciekawszy w tym sezonie. Następny mecz to był już mecz niedzielny Wrocławia z Gorzowem, gdzie to Wrocław pokazał klasę i wygrał 56-34. Potężna wygrana Sparty Wrocław. Gorzów praktycznie, no w Gorzowie był praktycznie Vaculik i juniorki. Samo to, że gdy dodamy punkty Woźniaka, Pfeiffera, Miśkowiaka i Thompsona, łącznie wychodzi 9 plus 2. To jest naprawdę kiepski wynik, jeśli chodzi o aż czwórkę seniorów. I to jeszcze klasy typu Woźniak i Thompson, czyli uczestnika Grand Prix i zeszłorocznego uczestnika Grand Prix.
Ja myślę, że oni tyle powinni osobno punktować, a tu no słabszy występ tych czterech panów. Tak jak mówię, Vaculik trzymał klasę 12 punktów. Robił co mógłby jakoś nawiązywać jeszcze walkę, by ten wynik nie był aż tak niekorzystny dla Gorzowa. No i tak jak mówię, formacja juniorska na duży plus, 10 plus 1 łącznie, więc jakby liczyć bez bonusów to więcej, a z bonusami tyle samo punktów co ta czwórka seniorów. Więc naprawdę dla juniorów Stali tutaj duży plus. Tym bardziej dla Jakuba Stojanowskiego, który przywiózł swoją pierwszą trójkę w PGE Ekstralidze i to na kim? Na Woffindenie i Bewleyu. Więc no naprawdę dobry występ Stojana. Paluch także 6 punktów, dobry występ. No i tak ogólnie to, tak jak mówię, Vaculik, potem juniorzy i potem ta czwórka seniorów, którzy no akurat się trafiło, że wszyscy naraz mieli słabsze mecze. Ale jeśli chodzi o Wrocław, no to tutaj w Wrocławiu nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Bewley 8 plus 3, zaczął od zerówki, ale potem 2, 2 z bonusem, 2 z bonusem i 2 z bonusem. Tai Woffinden 6 punktów, no w sumie patrząc na jego formę w tym sezonie, to nawet git występ, więc no nie ma co się czepiać. 10 punktów Kowalskiego, także super występ, 15 Łaguty komplet, 8 plus 2 Janowskiego, 4 Kowolika, wygrał w biegu juniorskim z Oskarem Paluchem, więc też dla niego na pewno to jest duży plus. No i Jakub Krawczyk, który może i przegrał swój pierwszy wyścig juniorski, ale potem dołożył trójkę i dwójkę, łącznie 5 punktów. No tak jak mówię, wsparcie tutaj nie ma czego się czepiać. Wszyscy pojechali dobrze i możliwe, że w końcu zobaczymy taką Spartę, na jaką liczyliśmy przed sezonem i może to ona właśnie da radę zagrozić Motorowi Lublin tym, że może i Lublin przegra jakiś mecz w końcu. No zobaczymy. W następnej kolejce co prawda Wrocław jedzie do Lublina, więc tutaj małe bym szanse na to upatrywał, ale może gdy to Lublin przyjedzie do Wrocławia, coś się może wydarzyć. No i drugim niedzielnym spotkaniem były derby. Derby Grudziądza z Toruniem. No i tutaj zanim podam wynik końcowy, wolałbym najpierw przemówić, jak ten mecz wyglądał od początku do końca.
Pierwsza seria na remis po 12 po czwartym biegu. Potem to Toruń odskakiwał łącznie na 7 punktów, łącznie 7 punktów przewagi udało mu się zdobyć dzięki parze głównie Lampart i Przedpełski, którzy to wyjechali razem dwa razy i dwa razy wygrali 5-1, co jest, patrząc na to, jak Apator sobie radził i szczególnie ta dwójka w tym sezonie, to jest coś naprawdę niesamowitego i aż byłem naprawdę pod wrażeniem, że ta para wygrywa 5-1 dwukrotnie. No i tak Toruń prowadził tymi 7 punktami, gdyż raz zdarzyło się 3-2 przez defekt Lamberta, który to w pierwszym biegu swojej serii zapomniał dokręcić, czy to jeden z mechaników, czy to tam, nie wiem, ktoś po prostu zapomniał dokręcić od paliwa korka i potem prawdopodobnie jakiś tam kurz i ta szpryca i ten ogólnie piach, żużel, to wszystko tam mu gdzieś ponaleciało do gaźników i no motocykl nie wytrzymał tego, ale potem, dobra, przejdziemy do tego potem. No i tak Toruń prowadził tymi 7 punktami. No i przyszła czwarta seria startów. 4-2, 5-1, 3-3, 4-2. I Grudziądz przed biegami nominowanymi prowadził już jednym punktem. Dołożył do tego 5-1 w wyścigu 15. No i takim sposobem GKM Grudziądz wygrał 47-42. Mimo że to Toruń prowadził 7 punktami po ósmym wyścigu. Przechodząc już do poszczególnych wyników, to w Grudziądzu Frik 14 punktów, naprawdę dobry występ Australijczyka. No i tutaj u Frika możemy zaobserwować bardzo ciekawe zjawisko. Jedna jedynka, dwie dwójki, trzy trójki. Teraz tak na to spojrzałem i zorientowałem się, że taki wynik ma Max Fricke. Bardzo ciekawy, taki fajny smaczek. Wadim Tarasienko 11 plus 3, też dobry występ. Środek zawodów, tak jak u Andrzeja Lebediewa, może nie robi wrażenia, bo w środku zawodów 1 z bonusem i 0, ale potem kolejne 3 i 2. Jamon Nisi 5 punktów, mimo że nie zanosiło się od początku, bo na początku było 0, 0 i 0. Słaby był początek Australijczyka, ale potem się opanował 3-2. No i został wpuszczony w taśmę przez Lamberta, ale o tym sobie jeszcze pomówimy.
Kasper Pludra 6 punktów, 3 upadki w meczu, ale mimo to myślę, że nie jest to jakoś tragiczny występ. Nawet bym rzekł, że patrząc na to, co było w poprzednich występach, to nawet dobrze się zaprezentował. ZZ za Jasona Doyle'a łącznie 6 punktów uzbierała. Myślę, że Jason jeszcze więcej by uzbierał niż te 6. No i juniorka tutaj, juniorka na plus. W Grudziądzu Kacper Łobodziński 7 punktów, naprawdę dobry występ Kacpra. No i Kevin Małkiewicz 4 plus 1. Wygrał w biegu juniorskim, więc też tutaj plus dla niego. Ogólnie juniorka 11 punktów z bonusem. Jeśli chodzi o Apator Toruń, jedna dwucyfrówka, 11 punktów Emila Sajfutdinowa. To jest jednak rzeczywiście troszkę za mało. Do tego 7 punktów Dudka i 9 Lamberta. 6 plus 3 Wiktora Lamparta, który przez większość zawodów był talizmanem na 5-1, bo gdy Wiktor Lampart wyjeżdżał do swojego pierwszego, drugiego i trzeciego biegu, to wygrywał w nim 5-1 i przewodził dwójkę z bonusem, ale potem w biegu 13 już mu się to nie udało. Co prawda miał czwarte pole, które w tamtym czasie w ogóle było do zaorania i zalania asfaltem, bo było totalnie niekorzystne, tak jak szeroka w większości tego meczu, gdzie to na początku była bardzo korzystna, a potem zrobił się tam po prostu kurz, piach i nie dało się tam jeździć. No i tak jak mówiłem, Emil Sajfutdinow 11, Paweł Przedpełski 7 punktów. Też dobry występ Pawła, 1-3-3, ale końcówka zawodów to jest 0 i wykluczenie za błąd, gdyż no przy krawężniku, tak jak mówili to komentatorzy, zrobiła się po prostu guma, która mocno trzymała i przytrzymała Pawła i zanotował przez to wypadek. No i juniorka Lewandowski 0, Afelt 2 punkty. Naprawdę fajny mecz, patrząc na to, jak on przebiegał od początku do końca, że najpierw było remisowo, potem przewagę sobie wyrobił Toruń i na końcu to GKM wygrywa. No i rewanż w Toruniu zapowiada się równie ciekawie, a Toruń utrzymuje swoją fatalną pasę meczów na wyjeździe, gdzie to wygrywał tylko bodajże 3 razy chyba, 2 razy w Grudziądzu i raz w Ostrowie. No i miał szansę w Częstochowie zmienić tą passę i może w końcu wygrać na wyjeździe. A czy tak się stało? Nie. Nie stało się tak w Częstochowie, to Częstochowa się okazała górą 50-40, mimo że przebieg zawodów nie zwiastował takiego wyniku. Tutaj też na początku Częstochowa zaskoczyła po dwóch biegach, prowadząc 9-3. Potem Toruń zniwelował przewagę z 6 punktów na 4. No i tak ten wynik się potem trzymał tych 4 punktów przewagi. Tak się trzymał, remisy, remisy, więcej remisów, dużo remisów. No i pod koniec praktycznie w nominowanych Częstochowa dołożyła 6 punktów, no i tak powstało 50-40. Jeśli chodzi o Toruń, 3 razy 10, tak można ocenić występ Apatora, gdyż Patryk Dudek 10 punktów, Robert Lambert 10 punktów, no i Emil Sajfutdinow 10 punktów. Do tego 3 punkty Lamparta, tym razem nie taki dobry występ jak w Grudziądzu, gdzie to był talizmanem do wygrywania 5-1. No i Paweł Przedpełski 6 punktów. Wygrał swój pierwszy start, potem 0, 2, 1, 0, więc wniosek jest jeden. Paweł nie może wygrywać swoich pierwszych wyścigów, bo lepiej się to kończy, gdy ich nie wygrywa, tak jak to było w meczu z Wrocławiem czy z Grudziądzem, gdzie to też nie wygrał swojego pierwszego biegu, a potem zaliczył dwie trójeczki. No i jeśli chodzi o juniorkę, 1 Lewandowskiego, 0 Afelta, no i 0 Antoniego Kawczyńskiego, który zaliczył swój debiut. Co prawda bieg debiutancki zaliczył się na wejściu w pierwszy łuk, gdzie to zaliczył upadek, ale potem dostał drugą szansę, objechał już pełne 4 okrążenia, no i zaliczył już taki pełnoprawny debiut. Jeśli chodzi o Częstochowę, Mikkel Michelsen 4 punkty, zapowiadało się na o wiele lepiej, start zawodów fenomenalny, 3 punkty i to nie w byle jakim biegu, bo biegu z Patrykiem Dudkiem, Wiktorem Lampartem. Naprawdę dobrze tam się pokazał. Wszyscy narobili sobie smaka na to, że to będzie mecz Mikkelsena, że Mikkelsen zawsze, gdy to jeździ z Toruniem, to wychodzi to bardzo dobrze. No nie tym razem, bo potem była jedynka, to przywieziona za darmo przez to, że właśnie Kawczyński został wykluczony i dwie zerówki.
Więc praktycznie po tej trójce to cały czas przyjeżdżał na ostatnim miejscu. Maksym Drabik to dwójkowy uczeń, same dwójki na końcu z bonusem, no i uzbierało się tych dwójek na 10 punktów. Kacper Woryna 9 punktów. Odczarował przeklęte pole czwarte, które totalnie nie chodziło przez całe zawody, a w 14 biegu, gdzie to decydowała się praktycznie stawka meczu, Kacper Woryna stanął na tym polu, wystartował i wygrał. Więc to jest magik częstochowskich pól startowych. Mats Hansen 8 punktów, ale to ważne 8 punktów, dwa razy wygrał bieg, do tego dwie jedyneczki. Ważne 8 punktów Matsa Hansena. Leon Madsen, lider, 12 punktów. Kajetan Kupiec 4 i Kasper Halkiewicz 3. Ludwiczak tym razem nie dostał szansy na to, by się pokazać na torze. No i ogólnie taki fajny wtorkowy mecz, takim do urozmaicenia sobie tygodnia. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o żużel w kolejce szóstej i zaległym meczu rundy piątej. Miał być jeszcze mecz Gorzowa z Grudziądzem, ale o tym chcę zrobić osobny film. Najpierw jeszcze pozbieram trochę więcej informacji o tym meczu i prawdopodobnie albo na weekend, albo od razu po weekendzie pojawi się taki film ogólny o tym, co się wydarzyło tam w Gorzowie, bo taka rzecz, jaka się wydarzyła, po prostu wydarzyć się nie powinna. Ale jeśli chodzi o żużel, no to to już by było na tyle. Widzimy się już w następnym filmie, gdzie to omówimy sobie już siódmą rundę, czyli jakby to wszystkie mecze odjechali, to byłby półmetek sezonu, ale jeszcze będą zaległe mecze do uzupełnienia, więc w pełni nie możemy mówić, że pół rundy zasadniczej już za nami. A więc to na tyle. Żegnam Was i do usłyszenia. Pokój.